Yo, siemanko, z tej strony KKeyKeyed i witam was w specjalnym odcinku z serii GTA San Andreas Free Playing, w którym to pokażę wam robiony przez 4 odcinki teledysk. Ała. No. Tak więc ja tu sobie szybko zejdę i powiem wam co nieco o moich planach. Chociaż już zeszłem. <laughs> To powiem wam szybko jeszcze coś, co nieco o moich planach. Spieprzać mi stąd. Tak więc chcę sobie, co do serii, to nie będę wam zdradzał niektórych fragmentów, ale powiem, że będziemy uciekać z San Andreas, żebym mógł zacząć dwie nowe serie, albo tylko jedną. No, tyle z informacji i właśnie. LOL, gay! Serio? <laughs> Dobra, więc ja koniec paplania, więc zapraszam teraz was do obejrzenia specjalnie przygotowanego teledysku. Tak więc jedno słowo tylko może to opisać. Enjoy!
Here I go now, here I go into new days. Hey, hey, hey. Here I go now, here I go into new days. I'm pain, I'm hope, I'm suffer. Yeah, yeah. Here I go into new days.
When I'm gone, do you teach me while I'm here? Just as soon as I belong, then it's time I disappear.
No i jak wam się podobał teledysk? Jeżeli bardzo, to zostawcie lajka w górę pod tym filmem. Miłego komenta.
Podpieprzcie jakiemuś Alfonsowi autko. I zapraszam was do następnych odcinków i ogólnie następnego odcinka z serii GTA San Andreas Free Playing. Jeszcze raz komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie za ten zarąbisty teledysk i do zobaczenia w następnym odcinku serii GTA San Andreas Free Playing. No, jedź. Jedź, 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 jedź. Lol. Dobra, nara.